Cześć, witajcie. Mam dla Was tutaj parę filmików pod tytułem Remont rozsiewacza Rauch Z S A sześćset. I tak, przy obecnych promocjach nawozowych, jako że są dosyć atrakcyjne, postanowiłem powiększyć i zmodernizować troszkę swój rozsiewacz. E, oczywiście żarcik, no ale tak, robimy nadstawkę do tego rozsiewacza. Nie wiem jeszcze, ile tutaj y, będzie wchodziło do niego po tej nadstawie, bo nie przeliczałem tego tak y, kubatorowo. Y, no i tak, nadstawka ma dwadzieścia trzy centymetry wysokości. Y, wszystko było wyginane na prasie krawędziowej, żeby to powzmacniać te y, ranty. I tak, no widzicie, tu jeszcze jest w planach planteka. A stelaż już jest prawie, prawie gotowy. Jeszcze tutaj będzie szła przez środek rurka, tak samo jak jest to zrobione tutaj. No i co? Będzie się to otwierało w ten sposób. No i większe pół rozsiewacza mamy, mamy otwarte. Będzie się mogło to otwierać zarówno od tyłu, jak i tak samo od przodu. Jakby ktoś chciał patrzeć z kabiny ciągnika, no to to też będzie widać. Choć tu są zrobione wzierniki, będzie to zaślepione pleksą. Będzie to skręcone wszystko na śrubach kwasoodpornych, tak jak jest zrobiony cały rozsiewacz skręcony. No i tu widzicie, mam wykręcone już dno, bo rozsiewacz będzie, no niby nie jest nigdzie bardzo skorodowany, ale to jak widzicie tutaj pod śrubkami, tu gdzieś jest delikatnie poobdzierany, tam na skrzyni też się już pojawiają jakieś tam wykwity. Trzeba to zabezpieczyć, żeby to było na lata, bo rozsiewacz jest naprawdę fajny. Dno jest zrobione z nierdzewki, nic tu, nic tu się nie dzieje. I tak, no całość będzie, nie chcę tego piaskować, bo widzicie, że nie jest to bardzo tutaj jakoś tam skorodowane. Było to kupione z, z zachodu i oryginalnie było to zabezpieczone jakimś takim smarem płynnym, nie wiem, takim czymś tłustym. Tu widzicie, jeszcze jest, to nie jest rdza, tylko to jest coś takiego właśnie tłustego, bo on był później myty cały, jak go przywiozłem. No trzeba będzie wymienić olej w skrzyni.
Cały będzie, bo to jest farba proszkowa, nie chcę tego, mówię, piaskować, tylko to lekko przymatowić, pomalować farbą epoksydową, podkładem i na to pójdzie nawierzchniowa, nawierzchniowy lakier poliuretanowy w dwóch warstwach. No myślę, że a, no i co jeszcze? Jakieś tam ogniska rdzy będą zabezpieczane tym neutralizatorem rdzy, żeby się to nigdzie dalej nie rozwijało. Tutaj sobie dorobiłem kółka, żeby tego nie ciągać na palecie. Spokojnie wytrzymują te kółeczka. No, no wiadomo, że no nie stawia się tego rozsiewacza całego załadowanego na tych kółkach, to tylko do transportu po, po betonie. Na piętnaście metrów spokojnie ten rozsiewacz rozrzuca. Tu mam jeszcze do niego ten tak zwany limiter, granicznik. Jest na razie odkręcony, ale będzie zakręcony. No i co więcej, będą założone do niego jeszcze światła LEDowe. Z racji tego, że teraz przy tej nadstawce w ogóle nie będzie widać świateł w ciągniku. Jakoś je tutaj umiejscowimy. No i będzie zrobiony coś w stylu swojego młodszego brata, czyli Raucha siedemnaście kropka jeden. Lakier już mam dobrany według oryginału z tabeli ra-, ralowskiej. Nie jakieś te firmy, te lakiery sklepowe gotowe, tylko z mieszalni, z mieszalni farb. Ten poliuretanowy jest według oryginału dobierany. No i co więcej, śledźcie następne, następne filmy i zobaczycie, jak to wszystko wyjdzie. Dzięki, trzymajcie się, na razie.